Dzień dobry Państwu. Witam w środę, trzeci dzień grudnia i proszę Państwa, witam dzisiaj z niesamowitego miejsca. Nie spodziewałem się, że w takim miejscu będę. No ale proszę Państwa, jesteśmy w samym oku Mordoru, sercu, w Parlamencie Europejskim jesteśmy w Brukseli, w tej części, która jest w Brukseli. I dzisiaj moim gościem jest też człowiek niezwykły, człowiek niesamowity. Podkreślałem to niedawno, najciekawszy polski polityk, polski poseł do Parlamentu Europejskiego, Grzegorz Braun. Dziękuję bardzo, Grzegorzu, że zgodziłeś się na to spotkanie.
Kłaniam się. Ja dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, że jesteś tutaj.
Dziękuję redakcji Gońca, że się fatyguje przez ocean z Toronto do Brukseli. No,
Ale jesteśmy w takim miejscu, powiedziałem serce, wieża Babel to jest w Strasburgu, <laughs> bodajże tu takie podobnie, tak, mnóstwo korytarzy i wygląda to na niezłą biurokrację.
wieża Babel. Ale tu podobnie.
No i właśnie tak z głupia Franc zapytam, co ty tutaj robisz? W ogóle co tutaj się robi? Co te tysiące ludzi, którzy bardzo szybko chodzą, bo jest takie przykazanie, że polityk powinien szybko chodzić z ręką w kieszeni, w jednej kieszeni, to wtedy widać, że to jest człowiek, który jest czymś zajęty. Czym ci ludzie tutaj są zajęci?
Dwie odpowiedzi na jedno pytanie. Jedna, która dotyczy tej instytucji. Ona ma charakter z jednej strony fasadowy, dekoracyjny, służy do legitymizowania władzy głębszej, władzy zakulisowej, tej władzy, która daje nam się poznać na poziomie Komisji Europejskiej, ale jak przypuszczam, nawet to nie jest szczytem piramidy, masońskiej piramidy zarządzania. Więc tu jest fasada. Tu parlament eurokołchozowy ma przyklepywać i przyklepuje rzecz jasna to, co tam aktualna większość, która głosowała za wyniesieniem po raz kolejny Reichsführerin von der Leyen na stanowisko szefowej Komisji Europejskiej. Co tam się urodzi, co tam spłodzi ta komisja, no to jest transmitowane przez ten parlament i jest transmitowane przez parlamenty z kolei krajowe i rządy krajowe na narody europejskie. A jaka to jest agenda? To jest agenda 2030 i inne, prawda, takie powiedzmy spisy inwentarza tego, co chcą z nami zrobić.
Czy można powiedzieć, bo ja pamiętam takie określenie polskiej polityk, która powiedziała, że tutaj w Brukseli to już są duże misie.
Że to jest tak, że ta kariera tych polityków krajowych, to ona jest taka gorsza pod względem finansowym i tak dalej, a tutaj jest to miejsce uwodzenia, to znaczy to miejsce, gdzie się płaci za to, żeby szczekać z klucza, żeby zachowywać się jak trzeba, żeby być grzecznym i żeby nie sprawiać kłopotów.
A i dlatego poza tą funkcją fasadową, dekoracyjną jest też funkcja korupcyjna i ona jest kluczowa. To jest po prostu miła oferta fajnego życia i przeżycia. To jest no, z pewnego punktu widzenia takie mega biuro usług turystycznych, bo <laughs> można na przykład
Widziałem tam na zewnątrz dużo barów ogłasza ceny alkoholi, także myślę, że to
ale też można w różnych ciepłych krajach i nad ciepłymi, dalekimi morzami można na przykład doglądać stanu demokracji, jak tam ona kwitnie i wszystko gra i koliduje. Kto ma być skorumpowany? Elity narodowe po to, żeby transmitować tę agendę, manifest z Ventotene Altiero Spinellego i inne plany Coudenhove-Kalergi, czyli wymieszanie ras i klas, jedna szara masa, którą mają zarządzać jacyś doskonali nadludzie.
no, globalna piramida ma być, także.
I otóż to jest do zrealizowania wyłącznie siłami chętnych kolaborantów, euro-Volksdeutschów, euro-sowieciarzy. I tacy chętni są tutaj werbowani, tu jest dla nich marchewka, czasem jest kij, jak na przykład w ostatnich dniach, kiedy zapakowano do więzienia jedną z poprzednich pań ministerek, ministres spraw zagranicznych Eurokołchozu.
No ale może to jest tak jak z Ukrainą, że po prostu haki mamy na wszystkich i wybieramy tylko w odpowiednim,
I od czasu do czasu trzeba pokazać, że te haki są, po to, żeby tym bardziej wszyscy,
no w ten sposób rządzimy mniej więcej.
mieli respekt, prawda? I w związku z tym to miejsce, ten mechanizm, ten organizm, jak zauważyłeś, masy ludzi się przewalają rzeczywiście. No, setki europarlamentarzystów, ponad 700, każdy z nich ma jakichś asystentów, powstają grupy i partie europejskie. Tam są asystenci z poziomu grup, <clears throat> tam są advisorzy, czyli tacy consigliere, prawda, radcy, doradcy, których można pozatrudniać i to jest też fajna sprawa, że jak się dochodzi na te, jak w grze komputerowej, na wyższe stopnie, to różne rzeczy można, ale nic dobrego się tu nie urodzi i trzeba, żeby to było jasne.
No właśnie o to chciałem zapytać, że no, jest to mnóstwo ludzi, którzy biorą pieniądze i jak ty często potwierdzasz, cytując swojego producenta, że no, kila smalcu z tego nie ma, jeśli jest, to dla Polski nie będzie.
Dla Polski nie będzie. Nie ma i nie będzie.
To oprócz tej funkcji fasadowej, oprócz tej funkcji korupcyjnej, to jest niesamowite obciążenie dla systemu, dla gospodarki, dla...
Tak. I dlatego to jest system zbankrutowany. Tak jak Związek Sowiecki, Unia Europejska już zbankrutowała, już ma deficyt i to taki galopujący. Co roku, no to jest tutaj jakoś tam rozbierane, jestem...
Bo jeszcze, przepraszam, że tak wchodzę, jeszcze pół biedy, gdyby ci ludzie tylko brali pieniądze, ale ponieważ oni ich decyzje gdzieś tam no, usiłują pokazać, że coś robią, więc te decyzje właśnie, te nakrętki na butelki, te różne rzeczy, po prostu kłody pod nogi.
No więc Unia Europejska wymyśliła nakrętki w czasie, kiedy Elon Musk tam wysyła kolejne rakiety w kosmos, a Chińczycy rozwijają
I też wysyłają rakiety w kosmos.
i też wysyłają, rzecz jasna, no ale rozwijają jak, prawda, dywanik autostrady, super szybkie linie kolejowe i temu podobne rzeczy. A granice indyjsko-chińską patrolują roboty. Tak.
Ponoć, ponoć. W dzisiejszych czasach nie wiemy, czy to jest sztuczna inteligencja, czy...
No. Nie wiemy, co jest sztuczną produkcją sztucznej inteligencji, a co nie.
<laughs>
Ale wracając, więc jest ciągle jeszcze żywa wśród naszych rodaków, Polaków, w kraju i za granicą, ta wizja, że no jest może różne tam nieprzyjemne rzeczy stąd wynikają, pakt migracyjny, no owszem, to odrzućmy, Zielony Ład, to odrzućmy, ale jednak nie negujmy eurokołchozu jako takiego, dlatego że stamtąd dużo dostajemy. Otóż proszę Państwa, w największym skrócie, dostaje nie naród polski, bo naród polski dostał dług, zadłużanie w kolejnych pokoleniach na potrzeby na przykład banderowskiego reżimu kijowskiego. Dostają z kolei sprzedajne elity krajowe pieniądze do rozdawania. Nie swoje pieniądze do rozdawania, a te pieniądze nie swoje zostały wyjęte wcześniej między innymi z kieszeni Polaków. Bilans relacji Polski z eurokołchozem, tak.
No i Polacy płacą odsetki od tych pieniędzy, bo to jest...
Więc to była pierwsza odpowiedź na pytanie, co tu się dzieje. A teraz odpowiedź na pytanie, co ja tutaj robię. No, szanowni państwo, ja tu politykuję. Przez Eurokołchoz mam nadzieję wrócić do kraju, wrócić do Warszawy, ale wrócić powiedzmy konno i zbrojno, <laughs> większymi siłami. I myślę, że ten scenariusz potwierdza się w rzeczywistości. Szeroki front gaśnicowy, nie byłoby go, gdyby Konfederacja Korony Polskiej, moja partia, nie utworzyła w Sejmie koła parlamentarnego, najpiękniejszego, najszlachetniejszego koła parlamentarnego w historii tego Sejmu. Posłowie Włodzimierz Skalik, Roman Fritz, Sławomir Zawiślak, którego akces umożliwił nam utworzenie koła. Dzięki temu jesteśmy mierzeni i ważeni w sondażach, co ma dla publiczności ogromne, a może nawet decydujące znaczenie. Rzecz jasna, te sondaże niczego nie przesądzają, ale jednak kogo w nich nie ma, tego nie ma.
No i co tu dużo mówić? Liczę, szanowni państwo, na to, że szerokim frontem gaśnicowym wejdziemy do Sejmu następnej 11. kadencji, już nie jako koło, ale klub parlamentarny. Mam nadzieję, że będziemy większością, jeszcze nie, ale mniejszością blokującą i uwaga, to co ta <clears throat> funkcjonariusze frontu ideologicznego, co ostatnio przez długie tygodnie tam rozbierają, rozkminiają po gazetach, telewizjach, prawda? No to właśnie na to wskazuje, że Korona, że Konfederacja Korony Polskiej, jakby to powiedzieć, trwale zmieniła rachunki na scenie politycznej.
No wiesz, ja ci gratuluję, bo pamiętam, jak 10, może nawet więcej lat temu szliśmy po moście Poniatowskiego, wracając z Marszu Niepodległości i wtedy, znając ciebie jako reżysera bardzo dobrych filmów dokumentalnych, dowiedziałem się, że zamierzasz wejść do polityki, zamierzasz zacząć w tym coś robić. I gratuluję ci miejsca, do którego doszedłeś. I gratuluję ci jeszcze jednej rzeczy. Właśnie to, że jesteś tu w Europarlamencie, ale że w Polsce również wykorzystujesz broń wroga do propagowania własnych idei. I to jest rzecz, którą, myślę, przyznają również ci, którzy cię bardzo nie lubią.
Mam nadzieję, że tak jest w istocie, bo dzisiaj system i właśnie system propagandy sam się
Bo jeżeli byśmy merytorycznie uzasadniali tylko nasze poglądy, bez tych rzeczy, za które ciągają cię po sądach, za które w Warszawie będziesz 8 grudnia już za parę dni miał pierwszą rozprawę.
już za parę dni, tak, pierwsza rozprawa.
Bez tych rzeczy, myślę, Konfederacja Korony Polskiej byłaby o wiele niżej w sondażach i nie byłaby taką organizacją jak dziś dzisiaj.
W ogóle by jej nie było.
I nie mógłbyś mówić o froncie gaśnicowym, bo nie byłoby gaśnicy.
W ogóle by nie było takiego problemu, który stwarzamy. System się sam zapętlił. Wcześniejsze przemilczenie, przekłamanie teraz sprawia, że dysonans poznawczy się zwiększył. Także funkcjonariusze frontu ideologicznego w mediach, którzy wcześniej uwierzyli we własne kłamstwa, nie mogą wypracować zgodnej, spójnej wersji na nasz temat. Skąd się to wzięło? Co poszło nie tak? Jak to się wydarzyło, że to przeoczyliśmy i że teraz od razu z grubej rury trzeba mówić o delegalizacji korony?
No właśnie, jak oceniasz tę możliwość wariantu rumuńskiego? To znaczy już przećwiczony w Rumunii,
Ten wariant jest oczywiście bardzo realny,
mamy petycję, mamy...
ale my mamy Na każdy wariant kilka swoich wariantów i w związku z tym front gaśnicowy zwycięży. Bez względu na to, na jakie rozwiązania, na ile drastyczne wobec mnie osobiście, czy wobec mojej partii, czy szeroko właśnie rozumianego frontu gaśnicowego pójdzie reżim.
Jak oceniasz, co to jest zwycięstwo frontu gaśnicowego? Jak sobie to wyobrażasz?
Odzyskać niepodległość.
No właśnie, wiesz, ja rozmowie z tobą jeszcze wiele razy.
Odzyskać niepodległość po prostu.
Dla mnie to jest takie bardzo piękne polskie pojęcie wybić się na niepodległość. Czy można się wygłosować na niepodległość? Jak można odzyskać niepodległość?
Powiem tak.
Bo przecież to, co się stało z tak zwaną transformacją ustrojową, to nie jest odzyskiwanie niepodległości, prawda? Nie było, tam mówiło się, o, nie było żadnej krwi i tak dalej, ale
Tak, to było, jak dziś widzimy, to było, można powiedzieć, podżyrowanie normy utraty niepodległości na nowym etapie.
dokładnie, dokładnie.
Czy można samym głosowaniem? Zapewne nie, ale uwaga, póki nie jesteśmy jeszcze na wojnie gorącej i krwawej, póki nie spychają do dołu z wapnem, to tak, warto nie oddawać walkowerem pola tej gry, która jest dostępna. I myślę, że przesuwamy tak zwane okno Overtona i udało nam się nie wypaść <laughs> przez to okno. Myślę, że przesuwamy punkt ciężkości. Myślę nieskromnie, że Konfederacji Korony Polskiej udało się wprowadzić do agendy, do debaty publicznej, która jest oczywiście ograniczana tu w Eurokołchozie i tam w naszym landzie eurokołchozowym, Ukropolu, Ukropolinie, post-PRL-u, mowa nienawiści i takie tam, prawda? Ale mimo wszystko ta debata jest ciągle jeszcze bardziej otwarta niż na przykład, zdaje mi się, w Niemczech, niż w Anglii, gdzie ludzie siedzą za wpis na Facebooku po więzieniach i mają
No, Wielka Brytania jest tym
wjazd policji mają na kwadrat o 6 rano, prawda?
kolebka wolności słowa, a dzisiaj absolutny Orwell.
No, czy twoje własne doświadczenia z Ludowej Republiki Kanady, prawda?
No oczywiście, no oczywiście.
No więc ciągle jeszcze w Polsce jest wiele do stracenia. Nie oddawajmy tego walkowerem, odzyskajmy niepodległość. Jakie są źródła mojego optymizmu? Poza moim, że tak powiem, świeckim, ale katolickim optymizmem, bo jestem skrajnym być może pesymistą w diagnozach bieżących, ale nieograniczonym optymistą w prognozach. To znaczy, mówiąc krótko, uważam, że wszystko jest możliwe, bo jak Pan Bóg dopuści, to i z kija wypuści. Natomiast w tym świecie doczesnym przesłanki do optymizmu są w tym, że nikt dookoła nas nie wie, co będzie. Że mamy taki moment, kiwasz głową, zgadzasz się z tym, prawda?
Absolutnie.
Nikt nie wie.
Patrząc na Stany Zjednoczone, patrząc na wszystkie kraje Europy Zachodniej.
Nikt nie wie. I dlaczego mielibyśmy w tym momencie niepewności i zawieszenia nie rzucić wszystkiego na szalę niepodległości? Niepodległości. Wolności i bezpieczeństwa, którego stąd ani znikąd inąd, z zewnątrz nikt nam nie zapewni.
Grzegorzu, Mówiłem o tym momencie na moście <laughs> Poniatowskiego. Czy ty czułeś jakieś takie wewnętrzne powołanie, patrząc na historię swojej rodziny, na tych znamienitych twoich przodków, którzy się zapisali w historii Rzeczpospolitej? Czy to była część tej twojej decyzji, że rzucasz w pewnym sensie albo no, przestajesz działać, jak do tej pory działałeś na niwie artystycznej i podejmujesz to, co tylu twoich przodków kiedyś, bo twoi rodzice mówili, że właśnie, że ty byłeś taki chłonny tej historii swojego domu, swoich przodków.
To nie jest żadna legitymacja, to nie jest przepustka do polityki, do działania, do zbożnego działania. To nie jest żadna automatyczna przepustka. To jest zaledwie promesa. I wydaje mi się, że ja tę promesę podjąwszy, nie zmarnowałem. Wydaje mi się, że właśnie to, że jestem w polską politykę, można powiedzieć, wielopokoleniowo wprowadzony w istotę rzeczy, że jakaś wiedza o ludziach, nie tylko z autopsji własnej orientacji, ale też z jakichś tam rozmów przy stole rodzinnym. To są rzeczy bezcenne. Tego się nie kupi na Allegro. Natomiast jaki jest cel, jakie jest kryterium mojej użyteczności w mojej aktywności publicznej? Ja to mam dość jasno sprecyzowane. No rzecz jasna, bardzo bym chciał, żeby to było z pożytkiem doczesnym i wiecznym i bardzo chciałbym, żeby służyło, tak, Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, Kościołowi Świętemu Katolickiemu, ale takie moje kryteria osobiste i praktyczne, które pozytywnie weryfikują, no to jest to, że mnie się zdaje, że nie przeszkodziłem, a dopomogłem innym wstąpić na scenę publiczną. Zdaje mi się, że moim działaniem innym otwieram perspektywy, a nie zamykam. Zdaje mi się, oczywiście moi najznakomitsi koledzy, właśnie posłowie, wiceprezesi mojej partii, Włodzimierz Skalik, Roman Fritz, Sławek Zawiślak i inni nasi liderzy z Komitetu Politycznego Konfederacji Korony Polskiej, liderzy poszczególnych okręgów, to jest bardzo już liczna, silna grupa wybitnych indywidualności, które i beze mnie na pewno zaznaczyłyby swoją rolę w przestrzeni publicznej, ale ja się cieszę, że współpracując możemy niejako przyspieszać te procesy, że mamy takich posłów już w tej kadencji, a w następnej z Bożą i ludzką pomocą będziemy mieli więcej takich ludzi. To jest jeszcze jedno kryterium, Takich ludzi, którzy innymi drzwiami do polityki by nie weszli, tylko przez koronę, bo przez innych są skreśleni, przez innych są wykluczeni, przez innych, no nawet i w poprzedniej, prawda, w poprzedniej kadencji, kiedy pracowaliśmy jeszcze w formacie tej pierwotnej Konfederacji, dziś neokonfederacji, no to właśnie okazało się, że mimo najlepszych naszych, wówczas głównie z Włodzimierzem Skalikiem, wspólnie jako członkowie Rady Liderów Konfederacji, nie jesteśmy w stanie otwierać drogi, no po prostu do kandydowania na posłów, na senatorów, wszystkim, którym chcielibyśmy w tym dopomóc. Teraz szerokim frontem gaśnicowym sami możemy realizować politykę służenia innym naszymi skromnymi osiągnięciami, prawda? Bo bez korony szeroki front gaśnicowy nie powstałby, nie zaistniał, nie miałby realnych szans na sięgnięcie po mandaty poselskie.
Czy myślisz, że jest możliwa w Polsce taka zmiana mentalności, która kiedyś tak było, że patriotyzm był postrzegany jako praca na rzecz dobra wspólnego, używanie swojego majątku na rzecz dobra wspólnego, a tymczasem dożyliśmy takich czasów, gdzie ludzie, którzy zajmują się polityką, traktują państwo jako łup. I to jest właśnie widać tutaj. I to jest właśnie widać tu, że wszyscy dzielą sobie jakiś tam dostęp do tych funduszy państwowych, do funduszy podatniczych, wydają nie swoje pieniądze, kradną, korumpują się i to jest powszechne.
Wydają nie swoje pieniądze. Tak. Tak. Tak.
I uważa się, że zaangażowanie się w politykę to w ogóle jest droga do czegoś takiego i że to jest sposób na wzbogacenie się.
I
Natomiast przecież
dlatego trzeba nie reprodukować tego modelu, tylko zmienić kształt prawno-ustrojowy Rzeczpospolitej.
my mamy się do czego odwołać. To że ludzie, którzy łożyli na Rzeczpospolitą, to byli czasem milionerzy, jak ten, który ufundował, bodajże Jaroszyński, który ufundował KUL. Byli ludzie, którzy fundowali broń, byli ludzie, którzy kupowali amunicję, byli ludzie, którzy kupowali Zakopane, tam
Albo mogli właśnie, to chciałem powiedzieć, darować Polsce Tatry, prawda?
darować Park Narodowy, prawda?
Tak.
Więc gdzie jest ta kultura pieniądza, bo my jesteśmy, no właśnie.
No tak, tylko że uwaga, nie byliby w stanie tak służyć narodowi Rzeczpospolitej, gdyby działali w aktualnym formacie prawno-ustrojowym, który korumpuje i penalizuje przedsiębiorczość. Nie byliby w stanie.
zarobić, dorobić się, nie byliby w stanie odziedziczyć i zachować majętności, którą ewentualnie mogliby się podzielić. Trzeba zmienić ustrój, trzeba uwolnić polską przedsiębiorczość i dlatego Konfederacja Korony Polskiej w szerokim froncie gaśnicowym, jako jedna, jedyna na poziomie parlamentarnym, jedyna formacja, która mówi jednym tchem z jednej strony PIT, CIT do likwidacji, ZUS do wygaszenia, bo to jest bismarckowska piramida finansowa. Trzeba uwolnić polską przedsiębiorczość z sieci talmudyzmu biurokratycznego, a zatem, uwaga, nie da się tego zrobić w formacie eurokołchozu. Nie da się tego zrobić w formacie eurokołchozu. Jeżeli ktoś łudzi państwa,
O to chciałem zapytać, czy jest właśnie jakaś wizja, nie wiem, Europy bez tej czapy biurokratycznej, Europy tylko Europa państw niepodległych?
po prostu Europa państw niepodległych. Europa państw niepodległych.
Czy wszystkie państwa się do tego nadają? Czy widzisz tu jakieś bliższe, dalsze, czy to jakaś Europa
Ja wszystkim dobrze życzę, chociaż nie wszystkich można uratować, nie wszystkich można uratować przed nimi samymi.
dwóch prędkości?
Niektórzy już sobie napytali takiej biedy, jak to obserwujesz tutaj chociażby, prawda? Parę przecznic stąd nie jesteśmy już ani w Belgii, ani w Europie, tylko jesteśmy gdzieś w Maroko, na przykład w najlepszym wypadku <laughs> w Maroko. Niektórzy napytali sobie takich problemów.
No te miasta przypominają piękne skanseny, to znaczy są wydmuszki, piękne budynki.
I dlatego trzeba się ratować. Nasza odpowiedzialność, odpowiedzialność polityczna i moralna nasza odpowiedzialność w hierarchii obowiązków, które doktryna katolicka nam przed nami stawia, trzeba ratować siebie, własną rodzinę, własny naród, a co będzie z innymi? No nie możemy ludzi uszczęśliwiać na siłę, prawda?
Ratując Polskę, jak ratować polskie rodziny, żeby miały przynajmniej te dwójkę dzieci, żeby nie było tej tragedii depopulacji.
Musi Polakom chcieć się być Polakami, prawda? Musi się Polakom chcieć i tego żadnymi, jak ja nie wątpię, że tak jak Andrzeju, pamiętasz z własnego doświadczenia, jak nadzieja wstępuje w ludzi.
Jest na to nadzieja?
Pamiętasz lato 1980 roku, prawda? I to wszystko oczywiście było, tak, pamiętasz wrogie przejęcie, pamiętasz, tak, no dobrze, ale wiesz, że status quo nigdy nie trwa wiecznie, na dobre i na złe.
No ale pamiętam później 85, 84, kiedy była kompletna beznadzieja.
I dlatego, jeszcze raz to powtórzę, nie oddawajmy walkowerem, nie popadajmy w desperację, nie bądźmy naiwniakami, nie bądźmy optymistami niepoprawnymi, ale bądźmy optymistami polskimi, W formacie cywilizacji łacińskiej wszystko jest możliwe. Tu, na zachód od nas, ludzie są często głębiej pogubieni niż w Polsce. W Polsce jeszcze naprawdę jeszcze jest wiele do stracenia i jest też w związku z tym wiele do uratowania.
No ja zawsze mówię, róbmy to, do czego jesteśmy powołani, a nawet jak statek czy okręt tonie, nikt nie zwalnia ze stanowisk przy pompach. Trzeba pompować wodę z tego tonącego statku do końca. Także może to jest jakaś...
No, to jest taki naprawdę pesymistyczny obraz.
<laughs> Ale to jest pesymistyczny <laughs> i optymistyczny zarazem, bo może się da uratować okręt.
Ale wiesz, no rzeczywiście jakiś czas temu to było w kampanii, notabene bez tej kampanii prezydenckiej nie byłoby korony w sondażach, nie byłoby szerokiego frontu gaśnicowego, a z kolei nie byłoby mojej kampanii prezydenckiej bez tego gambitu, jakim było oddanie mandatu poselskiego w Sejmie w Warszawie
Ucieczka do przodu.
i podjęcie, no to było raczej, Andrzeju, to był manewr uprzedzający i to było ofensywne wyjście z okrążenia. O, tak to nazwijmy.
Dobrze, że zacząłeś o tym mówić, bo zbliża się koniec roku i właśnie tak chciałem do tego nawiązać, do takiego podsumowania, ale dla ciebie, co było najważniejsze w tym roku dla ciebie? Kampania prezydencka, dlaczego to był ważny rok, bo chyba był bardzo ważny.
Jedno służy drugiemu, a potem się przekłada na trzecie i kolejne fazy. Ja widzę to w moim własnym doświadczeniu, już jednak przedłużającym się lekko doświadczeniu tej akcji bezpośredniej politycznej, bo wcześniej politycznie owszem działałem, funkcjonowałem także jako reżyser, dokumentalista i wcześniej, jak sam zauważyłeś, prawda, byłem przedwcześnie rozpolitykowanym dzieckiem.
Poznaliśmy się na spotkaniach z tobą jako prelegentem.
A właśnie, jeszcze reżyser gawędziarz. Więc każdy z tych etapów okazuje się niezbędny po to, żeby otworzyły się kolejne perspektywy i mam wrażenie, że coraz szersze. Nie przeceniam własnej roli w tej historii, ale też dlatego jestem dumny i szczęśliwy, że mogę współpracować z tak znakomitymi ludźmi, którzy tworzą Koronę, Włodzimierz Skalik, Roman Fritz, tworzą nasze koło poselskie, Sławomir Zawiślak, tworzą nasze struktury w całym kraju i poza także tą Polską geograficzną, bo Polska, bo Polonia w całym świecie.
No właśnie, nie zdążyliśmy o tym porozmawiać, a jest to temat.
Bardzo liczę na to, no mówiąc krótko, że się zobaczymy jeszcze z Państwem tam, gdzie może nas słuchacie, oglądacie. Zobaczymy się już może nie tak długo.
Wybije godzina kolejna, kolejna kampania wyborcza i szanowni państwo, bez głosów Polaków poza aktualnymi granicami Polski nie przechylimy szali zwycięstwa. To jest zupełnie niezbędne, żebyście państwo dali głos.
No ale tu ordynacja nam nie sprzyja, bo to przy wyborach prezydenckich jest,
Ale dlatego błagam, teraz już bądźcie gotowi. Teraz przypomnijcie sobie, sprawdźcie, czy macie aktualny paszport. Będą wam to utrudniać im
ale wciąż te głosy są na okręg 1, okręg w Warszawie, prawda?
na Warszawę, tak, na Warszawę.
Tak, tak.
Dlatego też obiecuję państwu, że będziecie mieli naprawdę świetnych kandydatów z tego okręgu warszawskiego i do Sejmu, i do Senatu, i że nie będziecie zmuszeni tylko przez rozum, ale też i po sercu oddacie głos na kandydatów Szerokiego Frontu Gaśnicowego z list Konfederacji Korony Polskiej.
Grzegorzu, dziękuję bardzo. Daj Boże.
Wzajem.
Dziękuję bardzo za tutaj możliwość spotkania. No i wesołych świąt, zdrowych, wesołych świąt dla ciebie, twojej rodziny, wszystkich twoich bliskich i wszystkich współpracowników całej Konfederacji Korony Polskiej i jeszcze lepszych efektów w nowym, nadchodzącym roku.
To mi właśnie w kampanii, dziękuję, wzajem, a to mi właśnie w kampanii prezydenckiej powiedział pewien rolnik na pikiecie na wschodniej granicy, na do widzenia, powiedział, czego tutaj panu życzyć? Zdrowia to może nie, bo na Titaniku wszystkim dopisywało, więc bardziej szczęścia.
Tego ci życzę. Dziękuję bardzo.